Na zakurzonym parapecie starego, opuszczonego domu stał sobie zwykły, szklany słoik. Ale w jego wnętrzu mieszkało coś niezwykłego. Mały, złoty płomyk o imieniu Blask. Nikt nie wiedział, skąd się tam wziął. Może był zbłąkanym promieniem zachodzącego słońca, a może uwięzioną iskierką z ogniska. Blask był pełen energii i ciepła. Każdego dnia tańczył w swoim szklanym domu, marząc o tym, by zobaczyć wielki świat na zewnątrz. Jego jedynym towarzyszem był stary, wypłowiały miś, który siedział obok na parapecie. Blask opowiadał mu o swoich marzeniach. Gdybym tylko mógł się stąd wydostać, mówił, oświetliłbym najciemniejsze zakamarki świata. Pokonałbym wszystkie cienie i sprawiłbym, że wszędzie będzie jasno i wesoło. Blask wierzył, że jest rycerzem światła, a jego przeznaczeniem jest walka z ciemnością. Nie wiedział, jak bardzo się mylił. Pewnej nocy, gdy księżyc schował się za chmurami, a dom pogrążył się w absolutnej ciemności, stało się coś dziwnego. Przez pokój przemknął bezkształtny, atramentowy cień. Podkradł się do parapetu, otoczył słoik swoimi dymnymi ramionami i zniknął, zabierając Blask ze sobą. Gdy płomyk otworzył oczy, był w zupełnie innym miejscu. Znajdował się w ogromnej, cichej sali, która wyglądała jak biblioteka, ale półki nie były wypełnione książkami. Na każdej z nich stały rzędy czarnych, aksamitnych pudełek. W powietrzu unosił się zapach starego papieru i samotności. Była to biblioteka cieni, miejsce, gdzie przechowywano wszystkie cienie, które zgubiły swoje przedmioty. Cienie samotnych drzew, zapomnianych zabawek i ludzi, którzy odeszli. Nagle zza jednego z regałów wyłoniła się wysoka, smukła postać, cała utkana z najgłębszej ciemności. Miała na sobie długą, powłóczystą suknię z cienia, a jej twarz była niewyraźna, z wyjątkiem dwojga wielkich, smutnych, fioletowych oczu. To była bibliotekarka ciemności, pani Cień. Obok niej bezszelestnie kroczył duży, szary kot. Jej głos był cichy i melodyjny jak szept nocy. Witaj, mały płomyku, nie bój się, nie zrobię ci krzywdy, pożyczyłam cię tylko na chwilę. Blask, który zawsze marzył o walce z ciemnością, teraz stał przed jej królową. Zebrał całą swoją odwagę. Głosem drżącym, ale głośnym. Dlaczego mnie tu przyniosłaś? Chcesz mnie zgasić? Nie dam się. Będę świecił najmocniej, jak potrafię.
Pani Cień nie odpowiedziała. Zamiast tego wzięła do ręki jedno z aksamitnych pudełek. Bibliotekarka otworzyła pudełko. W środku, na czarnym aksamicie, leżał skulony, drżący cień. Był szary i niewyraźny. Wyglądał jak cień ptaka, ale nie pamiętał już, jak się lata. Zapomniał ciepła słońca i pędu wiatru. Ze smutkiem w głosie: To jest cień jaskółki, która nie wróciła na wiosnę. Stracił swoje światło i zapomina, kim jest. Wszystkie cienie tutaj powoli gasną. Potrzebują wspomnienia światła, by przetrwać. Dlatego cię przyniosłam. Pani Cień delikatnie postawiła słoik z Blaskiem obok otwartego pudełka. Blask, widząc smutny, zapomniany cień, poczuł coś dziwnego. Nie czuł chęci walki, czuł współczucie. Zamiast świecić mocno i agresywnie, skupił się i wysłał w stronę cienia jeden mały, ciepły promyczek. Miękki i delikatny jak dotyk słońca o poranku. Gdy tylko światło dotknęło cienia, stało się coś niezwykłego. Cień drgnął i powoli zaczął się rozprostowywać. W jego kształcie pojawiła się dawna elegancja. Podniósł swoje cieniste skrzydła, jakby przypominał sobie lot. Blask, widząc to, zaczął opowiadać. Opowiadał o błękitnym niebie, o ciepłym wietrze i o uczuciu wolności, gdy leci się wysoko nad ziemią. Nie wiedział tego, ale w jego świetle zapisane były wszystkie wspomnienia słońca. Pani Cień patrzyła na to z zachwytem. Jej fioletowe oczy lśniły. Dziękuję, szepnęła. Twoje światło to nie broń, mały płomyku. To opowieść. Opowieść, której moje cienie potrzebują, by nie zapomnieć. Blask zrozumiał. Jego misją nie była walka z ciemnością. Jego misją było przynoszenie jej wspomnień o świetle. Od tamtej nocy Blask miał nowe zadanie. Pani Cień przynosiła mu kolejne pudełka, a on dla każdego z nich świecił inaczej. Dla cienia zapomnianego misia świecił ciepłym, przytulnym światłem, opowiadając o dziecięcych uściskach. Dla cienia zwiędłego kwiatu świecił delikatnym, porannym blaskiem, opowiadając o rosie i zapachu ziemi. Każdy cień, dotknięty jego światłem, odzyskiwał swój kształt i godność. Blask nie czuł się już więźniem, czuł się potrzebny. Biblioteka Cieni przestała być strasznym miejscem. Stała się sanktuarium wspomnień, a on był jego małym, złotym sercem.
Szary kot często przychodził i zwijał się w kłębek obok jego słoika, mrucząc cicho. Blask zrozumiał, że światło i cień nie są wrogami. Są dwiema stronami tej samej opowieści. Po wielu, wielu nocach, gdy ostatni zapomniany cień został uzdrowiony, pani cień podeszła do Blasku. Wykonałeś swoje zadanie, mały przyjacielu. Twoje światło uratowało moją bibliotekę. Czas, byś wrócił do swojego świata, ale wiedz, że tutaj zawsze będziesz miał dom. Zabrała słoik i tak samo cicho, jak go przyniosła, odniosła go z powrotem na parapet w starym domu. Gdy Blask obudził się rano, zobaczył znajomy, zakurzony pokój i starego misia. Przez chwilę myślał, że to wszystko było tylko snem, ale gdy spojrzał na swój płomień w odbiciu w szybie, zobaczył, że jest inny. Był spokojniejszy, głębszy i mądrzejszy. Nie płonął już gniewem na ciemność, ale lśnił spokojnym, pewnym siebie blaskiem. Od tamtej pory Blask patrzył na świat inaczej. Kiedy zapadał zmierzch i do pokoju wkradały się wieczorne cienie, nie próbował ich przepędzić. Zamiast tego wysyłał w ich stronę swoje najcieplejsze, najdelikatniejsze światło, jakby chciał je przywitać i zapytać o ich historię. Zrozumiał, że największą odwagą nie jest pokonanie ciemności, ale jej zrozumienie. I że nawet najmniejszy płomyk, jeśli świeci z miłością, może oświetlić największy mrok.